Jest takie miejsce na mapie Polski, gdzie bogactwo przyrody i kultury wzajemnie się uzupełniają. Miejsce magiczne i niezwykłe, przepełnione czystą energią naturalnego piękna. Miejsce będące wytchnieniem od biegu codziennych spraw świata. Wie o nim niewielu. To miejsce to Smołdzino. Gmina Smołdzino. Bałtyk dla wtajemniczonych. Przyroda jest piękna. Wolne, fruwające po niebie ptaki. Cicho szumiące trawami łąki, lasy pełne życia, ludzie i zwierzęta obok siebie. Spokojne fale rozlewające się na piasku w promieniach gasnącego słońca. Jeziora zapraszające gładką taflą bezwietrznego dnia. Wydmy niczym pustynie, prażone letnim słońcem. Smołdzino to miejsce, w którym turysta ma wszystko, czego pragnie, na wyciągnięcie ręki. Natura to nasz największy skarb, dlatego dbamy i troszczymy się o nasze dziedzictwo. W zatłoczonym świecie staliśmy się oazą spokoju, a słowiński Park Narodowy stał się azylem dla wielu gatunków zwierząt i roślin zagrożonych wyginięciem. Dzięki naszej ciężkiej pracy mogą trwać i pozostawać niezmiennie piękne również dla przyszłych pokoleń. Gmina Smołdzino to nowoczesna ekogmina należąca do europejskiego obszaru Natura 2000. Podchodzimy z szacunkiem do turystów, rozumiejąc potrzebę rozwoju infrastruktury. Na terenie Słowińskiego Parku Narodowego znajdują się wygodne wiaty turystyczne, wieże, platformy i pomosty widokowe. Wszystko po to, aby turysta był jeszcze bliżej przyrody. Turyści przybywający do Smołdzina kierują się pasją. Przybywają tutaj dla siebie. Pragną znaleźć się jak najdalej od zatłoczonych plaż, huczących alejek. Miejsce to jest nagrodą za rok oczekiwania na upragnione wakacje. Goście odwiedzający nasz rejon są świadomi swoich obowiązków wobec przyszłych pokoleń.
Poruszają się po wyznaczonych szlakach oraz dbają, aby pozostały po nich jedynie dobre wspomnienia. Odpowiedzialny turysta potrafi docenić nieskażoną naturę i rozumie, że należy otoczyć ją szczególną opieką. Chcąc ocalić to wyjątkowe miejsce, staliśmy się częścią europejskiego programu Natura 2000 oraz jesteśmy międzynarodowym rezerwatem biosfery. Naszą opowieść zaczniemy od punktu widokowego Rowoku. Wzgórze to, zwane niegdyś Świętą Górą Słowińców, od zawsze stanowiło miejsce kultu religijnego. Gdy chrześcijaństwo zawitało w te strony, u stóp wzgórza pojawiła się osada Smołdzino, a na jej szczycie wzniesiono kaplicę pielgrzymów. Dawane z niej sygnały świetlne pomagały odnaleźć rybakom drogę do domu. Z dawnej zabudowy nie został już nawet ślad, ale co rano o pierwszym brzasku rybacy wypływają na swoich łodziach na połów. Lokalne bogactwo przyrody i czystość wód gwarantują, że ryb nigdy nie zabraknie. Życie lokalnej społeczności od wieków związane jest z morzem i okolicznymi jeziorami. W jednej z najstarszych legend rybak Jost spotyka na morzu diabła. Dzięki wrodzonemu sprytowi wychodzi z tej opresji cało. Diabeł skruszony ucieka do piekła, a po pojedynku pozostaje jedynie diabelski kamień w Gardnie Wielkiej, będący podobno resztką budowanego przez diabła kościoła. I tak od wieków rybacy dostarczają ryby, które przygotowane w pobliskich kuchniach cieszą podniebienia turystów. Specjalnością regionu są aromatyczne i pyszne ryby wędzone tradycyjnymi metodami. Każdy, kto zetknie się z tym przysmakiem, już nigdy o nim nie zapomni. Niebo w gębie. W pobliżu brzegu morskiego wznosi się nad okolicą ogromna wydma. Przycupnęła na niej latarnia morska. Malowniczy obiekt został wzniesiony w latach 1872-1875, a obecnie udostępniony jest zwiedzającym pragnącym podziwiać zapierające dech w piersiach widoki. Jest to tylko jedno z wielu miejsc pozwalających oglądać okoliczną przyrodę. Wokół Smołdzina znajdują się wieże widokowe umożliwiające turystom podglądanie ptaków w ich naturalnym królestwie. Jeziora, rzeki, lasy. To raj dla wędkarzy i wszystkich szukających wytchnienia. Okolica swym pięknem wręcz zaprasza na przechadzkę, przejażdżkę rowerem lub spływ kajakiem.
W czasie jednej z nich w tutejszym lesie znaleźć można czarci krąg. Według podań jest to miejsce kultu pogańskiego, obecnie ulubiony zakątek zakochanych. Znajdujące się w okolicy muzeum wyrzutnia rakiet to były hitlerowski poligon rakietowy. Od 1940 roku prowadzono tu prace nad rakietami i pociskami rakietowymi. Unikatem na skalę europejską jest teren ruchomych wydm zwany Polską Saharą. Wydmy te mylnie kojarzone są z Łebą. Ten cud przyrody znajduje się u nas, w Smołdzinie. Tym, co wyróżnia gminę, jest również wyjątkowej urody brzeg morski. Jest to jeden z najpiękniejszych fragmentów wybrzeża. Idealne miejsce do wypoczynku i aktywnych form sportów wodnych. Znajdujące się w Smołdzinie Muzeum Przyrodnicze Słowińskiego Parku Narodowego prezentuje przyrodę najważniejszych ekosystemów Słowińskiego Parku Narodowego. Gdy zapada zmrok, warto skryć się w którymś z licznych hotelików zachwycających swoim usytuowaniem oraz architekturą. Oferują one nie tylko idealne warunki zakwaterowania, ale słyną z genialnej wprost gastronomii. Na całym świecie przysmaki kuchni kaszubskiej wzbudzają wielki entuzjazm wśród smakoszy. Żurek kaszubski, placek po słowińsku z łososiem i śmietaną, kiszki kaszubskie, zylc, deska smołdzińskich ryb wędzonych, wśród nich węgorze, makrele, łososie. Wszystkich tęskniących za regionalną kuchnią serdecznie zapraszamy. Wszystkie legendy żyją w Muzeum Wsi Słowińskiej w Klukach. Została zrekonstruowana tu z dbałością o najmniejsze szczegóły dawna wieś rybacka znad jeziora. Możemy zobaczyć, jak żyli i wyglądali mieszkańcy tego regionu przed wiekami. Wsiąść do wehikułu czasu i dotknąć historii.
Tuż obok wsi usytuowany jest niewielki cmentarz z XVII wieku. Jest to miejsce wyjątkowe. Spokojne, tajemnicze i romantyczne. Pomiędzy zatopionymi w delikatnych promieniach słońca nagrobkami czujemy zastygły czas. Każdy potrzebuje chwili skupienia. Mieszkańcy naszego regionu czują się odpowiedzialni za pozostawione po przodkach dziedzictwo kulturowe. Dlatego organizują warsztaty ceramiczne i rzeźbiarskie. Mieszkają u nas prawdziwi artyści w wyplataniu wikliny oraz haftowaniu. Cała wiedza zebrana przez setki lat dostępna jest dla naszych gości. Gmina posiada atrakcyjne ścieżki rowerowe prowadzone przez malownicze tereny Parku Narodowego. Szlaki, prowadząc nas leśnymi ostępami, kończą się często na cudownie pięknych plażach. Można odnieść wrażenie, że okoliczne rzeki zostały wręcz stworzone do kajakarskich eskapad. Szmer wody, adrenalina i przyjaciel u boku. Czego chcieć więcej? Morze to idealne miejsce na relaks. Lecz jest to również idealna przestrzeń do uprawiania nordic walkingu. Wyobraźcie sobie poranek na plaży, gdy rosa pełga na chwiejących się pod dotykiem wiatru trawach. Idziecie brzegiem, podziwiając wschód słońca. Najpiękniejszy wschód słońca w waszym życiu. Gmina Smołdzino to gmina inna niż wszystkie. Miejsce, którego warto poszukać. Gmina Smołdzino. Bałtyk dla wtajemniczonych.